Tadkowi, wagonowi hamulcowemu, było smutno. Wszędzie wokół widział lokomotywy jeżdżące do przodu. Wszystkie wyglądały na szczęśliwe. Pewnego dnia zwierzył się Olkowi. Zawsze jeżdżę wstecz, chociaż moje poglądy wcale wsteczne nie są. Mógłbym nawet być przywódcą. Nie możesz być przywódcą bez pociągu, mruknął Gabryś. Olek chciał mu pomóc. Jesteś bardzo użyteczny, Tadku. Pomagasz mi hamować, gdy zjeżdżam ze wzgórza. Wiem, westchnął Tadek, ale bardzo bym chciał wreszcie pojechać do przodu i nie widzieć, jak się wszystko ciągle ode mnie oddala. Wagoniki były na niego złe. I kto tu narzeka? Dajmy mu nauczkę. Wagoniki zaczekały, aż pociąg dotrze na Gabrysiowe wzgórze. Na szczycie zaczęły się kłopoty. Teraz! Zawołały wagoniki, zrywając łącznik. Spełnimy twoje życzenie, Tadku! Za przywódcą! Krzyknęły. Tadek nie wiedział, co robić. Co gorsza, kierownik pociągu wyskoczył z wagonu. Szybciej, szybciej! Wołały wagoniki. Nagle Tadkowi się to spodobało. Jednak zabawa skończyła się, gdy staranował szlaban i wjechał na złe tory. Przed nim był Gabryś. Nastawniczy w samą porę przestawił zwrotnicę. Szybciej! Wołały wagoniki. Wtedy zjawił się Kuba, który ciągnął długi pociąg. Tylko nie to! Wykrzyknął. Ratunku! Znowu mało brakowało. Co to? Krzyknął Kuba. Nastawniczy ostrzegł zawiadowcę następnej stacji. Zbliża się uciekinier. Wyślemy go na bocznicę. Pomocy, pomocy! Wołał Tadek.
Wtedy ujrzał odbojniki. Zatrzymam się na nich, pomyślał, jednak tory poprowadziły go gdzie indziej. Olek pośpieszył mu z pomocą. Muszę go złapać, zawołał. Tadek śmignął obok Henia. Robiło się coraz groźniej. Przy wiadukcie pracowali kolejarze. Skierowali Tadka na starą bocznicę, która zaprowadziła go do błotnej sadzawki. Wreszcie stanąłem, zabulgotał Tadek. Olkowi chciało się śmiać. Widzę, że zdecydowałeś się na kąpiel. Wieczorem Tadek przeprosił Olka. Nie chciałem sprawić panu tyle kłopotów. W porządku. Więc co sądzisz o jeżdżeniu do przodu? To fajne, ale od dziś będę patrzył w przód, tylko jadąc do tyłu, że tak powiem.